Sonic do wynajęcia. Cholera, impreza wymknęła się spod kontroli.
Man, that celebration got out of hand.
<laughs> You're telling me.
Co ty nie powiesz?
Whoa, wait, what the fuck are you doing here?
Amy, co tu robisz?
Wait, wait, did we have sex?
Uprawialiśmy seks? I czy to ty mi wsadziłaś tę butelkę piwa do dupy?
And did you jam a beer bottle up my ass?
<laughs> Silly goose.
Głuptasek. Pozwól, że wezmę.
Here, I'll take that. Ah.
Ew.
<laughs> You know how long I've waited to wake up next to you and drink a hot beer out of your ass?
Wiesz, ile czekałam na to, żeby obudzić się obok ciebie i napić się ciepłego piwa z twojej dupki?
<laughs> I feel like a fairy tale princess.
Czuję się jak księżniczka z bajki. Więc wsadziłaś mi tę butelkę do dupy.
So you did jam a beer bottle up my ass.
Sonic, przychodzę, żeby odebrać nasze dziecko, owoc naszej nieskończonej miłości i widzę, że ma kaca.
She's actually not hungover, which is pretty amazing.
Właściwie to ona nie ma kaca, co jest niesamowite.
Uh, she drank a bar, an entire bar.
Opróżniła cały bar.
Hey Sonic, you up for another round of Vindaloo?
Sonic, masz ochotę na kolejną rundkę w Windalo?
Who the fuck are you?
Kim ty kurwa jesteś?
We boned in the bathroom of that Indian restaurant?
Zrobiliśmy to w łazience hinduskiej restauracji.
I had the shits.
More specific, please.
Miałam sraczkę. Bardziej konkretnie?
Attention, y'all. Hot bitch coming through.
Uwaga, idzie gorąca dziwka.
Hey, Sonic, I'm ready to be bound and gagged.
Sonic, jestem gotowa, żeby zostać wypatorzona.
Oh, I see you've got company.
Widzę, że masz towarzystwo.
You skanks better back off.
Wypad, Suki.
I will throw my curry in your face, bitch!
All your asses.
Should burn this place down.
Back off!
Shut the fuck up!
Zamknąć ryje.
What we have here is a failure to communicate.
Jesteśmy tutaj świadkami porażki w komunikacji.
I say we resolve this like intelligent, responsible adults.
Proponuję, żebyśmy załatwili to jak inteligentni i odpowiedzialni dorośli.
So what's happening?
Co się tu dzieje?
What is this?
Originally, I just wanted to get all these nutbags out of my office, but now I kind of want to watch them beat the shit out of each other for my affection.
Początkowo chciałem wywalić te wariatki z mojego biura, ale teraz chciałbym popatrzeć, jak się o mnie biją.
Oh, sounds promising.
Brzmi obiecująco.
Oh, Sonic, I won!
Sonic, wygrałam.
Oh, I've always dreamt of finding the man of my dreams, knocking a bunch of his stinky one-nighters over the top rope in the unsacred Royal Rumble in order to live happily ever after.
Zawsze marzyłam o znalezieniu mężczyzny moich marzeń i pobiciu kilku suk w walce bez zasad, żeby go potem zdobyć i żyć długo i szczęśliwie.
Ah! <laughs>
Yeah, about that. I just wanted to see you girls fight it out, so, uh, it's, it's not you, it's me.
Jeśli o to chodzi, to chciałem tylko popatrzeć, jak się o mnie bijecie. Więc to nie twoja wina, jestem gejem, wszystko jedno.
There's plenty of fish in me. I'm gay, whatever. Later.
Żegnaj. Czytał Bookcerzyk kropka p l.
So you did jam a beer bottle up my ass. <laughs>